Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wiktoria i dzisiaj porozmawiam trochę o maturze. Ja jestem zeszłoroczną maturzystką. Zdawałam maturę w dwa tysiące dwudziestym czwartym, w sumie zeszłego maja. Rok temu miałam studniówkę. I teraz matura jest gorącym tematem, bo jest sto dni do matury. I mnie to trochę denerwuje. Mnie denerwuje, że w Polsce zrobiliśmy z matury nie wiadomo co. To jest nie wiadomo co. Najważniejszy egzamin w twoim życiu. Każdy z rodziny po prostu szaleje, a ty wtedy myślisz, że o mój Boże, ja chyba powinnam się stresować, nie? Doświadczyłam teraz jakby życia tego po maturze. I wiem, że matura to nie jest koniec świata. Przyszłam tutaj podzielić się moimi radami, moimi wskazówkami, co robić przed maturą, jak się przygotowywać, co robić w trakcie maturalnych egzaminów. Ja ogólnie na egzaminie maturalnym, żeby się nie pomylić, to otworzę sobie moje, proszę bardzo, świadectwo absolwenta. Miałam cztery setki na egzaminie. Byłam się bardzo dumna, jak na to, że wcale nie uczyłam się tak dużo. Dlatego głównie nagrywam ten film, bo wcale nie trzeba zakuwać nocami, żeby osiągnąć takie wyniki. Więc zaczniemy od razu z moimi radami, które bym wam sobie powiedziała, jakbym zaczynała się przygotowywać do matury. Realistyczny plan. Takie podsumowanie. Kupiłam taką książkę z geografii. To jest w ogóle super książka. Ja wszystko, co używałam, wam podlinkuję w opisie. Mega gruba książka ogólnie. Otworzyłam na pierwszej stronie i tam jest plan. Tam jest kalendarz. Klucz do sukcesu na maturze. I tam jest rozpisane. Zacznij się uczyć już w październiku. Październik i do maja jest rozpisane. Ja sobie myślę, no dobra, jak oni tak mówią, to ja tak robię. Ja sobie wszystko tam pozaznaczałam, zaczęłam się uczyć według tego. Nie ma szans. Nie ma szans, to jest nierealistyczne do zorganizowania dla nikogo, chyba że ktoś tylko siedzi w książkach. A ja miałam życie poza szkołą i poza uczeniem się. Jak ktoś wam mówi, zacznijcie się uczyć w październiku albo w grudniu, albo coś, to nie ma troszkę sensu. Wiadomo, nie możecie sobie narobić dużo zaległości, więc jak raz na jakiś czas zajrzycie do książki, coś tam przeczytacie, albo będziecie się uczyć po prostu w szkole regularnie, to super. I jak takie widzicie gdzieś grafiki, to raczej e, nie dacie rady. I nie mówię, że w was nie wierzę, tylko ja wiem z doświadczenia, że ja nie dałam rady i to raczej nikt nie dałby sobie z takim czymś rady. To nie było osiągalne, żeby uczyć się od października do maja i nie oszaleć. Wyszłam z założenia, że lepiej jest uczyć się mniej godzinowo, na przykład godzinę, dwie, ale bardziej regularnie, a nie osiem godzin raz w tygodniu. Mm-mm. Ustawiałam sobie plan, to nie był też jakiś plan, który ja rozpisywałam, ja po prostu sobie ustawiłam, że dobra, co, co trzy dni siadam do polskiego na dwie godziny, a co drugi dzień robię matmę, bo matma wymaga ode mnie troszkę więcej pracy, więc co drugi dzień robię matmę, co trzy dni siadam do polskiego, a na przykład w soboty siadam do geografii, bo geografia wymaga mniej pracy. To musi się powtarzać jakby. Ja tak zaczęłam się przygotowywać do geografii właśnie gdzieś miesiąc przed, dwa miesiące przed zaczęłam sobie czytać z tej książki, wypisywać działami, w skrócie, co jest najważniejsze. I tam jest fajnie w tej książce, bo macie wykrzykniki, co jest na maturze, co się często powtarza.
To nad tym się skupcie. Ty, ty siądziesz sobie raz w tygodniu do matematyki i siedzisz tam pięć godzin na przykład, to ty po, czter- po dwóch godzinach już jesteś taki, że nic nie rozumiesz, załamujesz się, bo nic nie rozumiesz, stresujesz się, bo Jezu, ja tego nie zrobię. Jak siądziesz sobie regularnie, pik, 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 bardziej jakby się przyzwyczaisz do robienia matmy. Ja tak przynajmniej miałam. Ja dostałam stówę z egzaminu z matematyki. Wy myślicie, że ja miałam piątki w liceum? Nie! Ja miałam jedynki z matematyki, ja większość liceum byłam zagrożona. Jedynki, dwójki, trójki max. Jak dostałam trójkę, byłam po prostu w niebo wzięta, nie? Przyznam się, że byłam na, e, byłam w liceum na klasie, w klasie rozszerzonej. Pisałam rozszerzone testy, dlatego dostawałam te jedynki. W trzeciej klasie przepisałam się na podstawę. To było takie przepisanie się. Ja byłam w tej samej klasie. Dostawałam łatwiejsze sprawdziany. Co z tego? Z tych sprawdzianów też potrafiłam dostać dwójkę. Z tych podstawowych niby, nie? Może pokazuje to też poziom mojej szkoły, bo było ciężko, ale to pokazuje też, jak materiał, który jest w szkole, trochę nie odwzorowuje tego, co dostaniecie na maturze. To, co mi pomogło dostać te sto procent z matmy, z podstawy, jest jedna książka. Zapisałam sobie tu nazwisko autora, nie pamiętam dokładnie, jak ta książka się nazywa, ale to jest jakiś taki właśnie zbiór zadań maturalnych Pagacza. Pagacz gościu miał na nazwisko, znajdę ją, podlinkuję wam ją. To jest jedyna książka, której potrzebujecie do nauki, do matmy, nic więcej. Całą czwartą klasę liceum ja tłukłam na tej książce. Na każdej lekcji matmy załóżmy, albo na co drugiej lekcji matmy, a na co drugiej robiłam krzyżówkę. You know? Tak wyglądała moja nauka. To róbcie po prostu w domu co drugi dzień zadania z Pagacza. I tyle. Pagacz jest super, bo tam są same zadania z matury. Nie ma żadnych podręcznikowych. W ogóle jak uczycie się z podręcznika do matury, to życzę wam powodzenia, nie? Nie, nikogo nie chcę hejtować, ale w podręczniku są takie bzdety, że ja pewnie połowy podręcznika bym nie zrobiła, a maturę napisałam na sto procent. Tu się trochę uniosłam. <laughs> Rób arkusze. To jest moja kolejna rada. Rób arkusze. Nie rób żadnych podręczników. To się trochę łączy, nie? Rób same arkusze. Ze wszystkiego. Nie obchodzi mnie jaki przedmiot, rób arkusze. Tak naprawdę matura jest tak powtarzalnym jakby schematem, że to się da rozgryźć tak o, jak machina. Szczególnie matma. Możecie korzystać ze strony arkusze kropka p l, możecie szukać gdzieś na C K E, whatever, możecie je drukować, będziecie pewnie tyle drukować, jak nie macie drukarki, to nie wiem, musicie załatwić sobie, bo będziecie tyle drukować tych arkuszy i je robić, i robić, i robić, i robić i to jest klucz do sukcesu moim zdaniem. Żadne podręczniki. Nie chcę słyszeć o żadnych podręcznikach. To w ogóle jest od... rozbić. Nie mówię takich słów tutaj. Kolejną radą, którą wam powiem, to żebyście się nie stresowali. Ja wiem, to jest świetna rada, nie stresuj się, a ty się niby nie stresowałaś. Stresowałam się cholernie, ale wiecie co? Teraz uważam, że to w ogóle było bez sensu. Jakby, o mój Boże. Musicie sobie Wbić do głowy, że wy będziecie mieć życie po maturze. Że wy pójdziecie, zgadnijcie gdzie? Na studia prawdopodobnie, jeśli chcecie. I tam będzie stres. Wiecie, że ja się stresowałam prawie tak samo jak na maturze, kiedy musiałam składać aplikację na studia? To jest też coś stresującego, o czym nikt nie mówi i nikt nie uczy cię tego, jak robić. Wiadomo, matura jest ważna, nie mówię tu, że olejcie maturę, to nie ma znaczenia. Ściągnijcie z siebie taką presję, że musimy wyjść dobrze, bo zawiodę kogoś, musimy wyjść dobrze, bo inaczej to trafię na ulicę. Wow. Musicie to robić dla siebie. Matura jest dla was. Ona nie jest dla waszych rodziców, ona nie jest dla nikogo wokół, ona nie jest, żeby zaimponować koleżance, koledze, cokolwiek. Ja też troszkę z tym miałam kłopot, bo ja zawsze chciałam, wiadomo, dla moich rodziców, żeby byli ze mnie dumni i Jezu, jak napiszę dobrze, to... Mm. Ale ostatecznie jakby wygrałam tą bitwę w głowie i napisałam maturę dla siebie i jestem z siebie ogromnie zadowolona. Musicie też mieć życie poza tą maturą, bo jeśli będziecie siedzieć w książkach, to będzie całe wasze życie, a jeśli coś jest całym waszym życiem, to strasznie wam na tym zależy, okropnie. To od tego to jest życie albo nie być, nie? Życie albo nie być. Wow. Nic się nie stanie, jak wyjdziecie z znajomymi, nie? To już mówię dla takich ludzi, którzy bardzo lubią zakuwać i, i tak dalej. Dalej, co wybrać na rozszerzenie? Mi się zdaje, że jak wstawię ten film, to jeszcze w lutym można wybierać. Ja mogłam przynajmniej wybrać do lutego, mi się zdaje, więc to jest taki ostatni dzwonek, żeby wam o tym powiedzieć. Nie zdawajcie czegoś, co wymaga od was bardzo dużo energii, a wiecie, że dostaniecie prawie nic w zamian. O co mi chodzi? Dla mnie takim czymś było właśnie rozszerzenie z matmy. Ja bardzo chciałam zdać rozszerzoną matematykę, bo dla mnie to było przyszłościowe, dla mnie tam była kasa właśnie, dla mnie to było coś, jak poszłam do liceum, tak? Zmieniło się moje podejście, kiedy się z nią zetknęłam i gdzieś w trzeciej klasie liceum już miałam taką sytuację, że nie zdawałam i ledwo mi szło. Bym jakbym chciała bardzo, to bym napisała te dwóje i bym później podeszła do tej matury rozszerzonej i bym ją pewnie napisała na trzydzieści procent, czterdzieści procent. Po co? Dla mnie to wymagało ode mnie tyle energii. Ja siedziałam po osiem godzin dziennie, ja nie żartuję, w trzeciej liceum, w drugiej liceum i po prostu tak siedziałam nad tą matematyką i nic. To było dla mnie za ciężkie, a wiedziałam, że co? To mi się nawet nie zwróci, bo ja dostaję jedynki, dwójki, to mi się nie zwraca. Na maturze pewnie dostanę trzydzieści do dwudziestu procent, to mi się nie zwróci. Po co? Odpuściłam i dzięki temu mogłam się skupić na tym, co naprawdę mi się zwróciło, bo dostałam stówę z matematyki podstawowej. Czyli zamiast zapychać sobie jakąś matmą rozszerzoną, od której, która wymagała ode mnie osiem godzin dziennie, to odpuściłam ją i zdałam tą bardzo, bardzo dobrze. Tu nie mówię o takich przedmiotach jak na przykład wybieracie sobie, bo nie macie progu, prawda? Mi się zdaje, że w tym roku jeszcze nie ma progu, ja też nie miałam progu zdawalności rozszerzeń, czyli możecie napisać rozszerzenie na dwa procent i tak jakby zdacie maturę, tak? Więc chyba nie ma też progu, więc nie chodzi mi o takie rozszerzenie, że weźmiecie, no dobra, w sumie to wezmę sobie chemię. W sumie to nie znam trochę chemii, znam trochę, nie będę się w ogóle do niej uczyła, ale napiszę, zobaczę, może dostanę kilka punktów, kilka procent, nie?
I może mi to pomoże. Okej, o takim czymś nie mówię, bo wy nie zamierzacie wkładać w to masakrycznie dużo energii. Wiecie, możecie. System jest taki, że i tak zdacie, jak napiszecie na pięć procent, więc dlaczego by nie spróbować, nie? Ja tak, e, zastanawiałam się z językiem polskim i wiele osób właśnie z mojego środowiska zastanawiało się z językiem polskim, bo polski to jest tylko wypracowanie. Mi się zdaje, że w tym roku też, nie wiem do końca, w moim roku tak było, że to było tylko wypracowanie, więc co mi jest napisać wypracowanie, a mogę dostać na przykład dwadzieścia, nawet trzydzieści procent i będę miała dodatkowe punkty, nie? A nie wymaga to ode mnie pracy, bo ja nie będę się uczyć. Co innego było z tą matmą, więc musicie sobie przewartościować, który przedmiot wymaga od Was dużo pracy i jak Wam się to zwróci. Chodzi tu o rozszerzenie, nie? Wiele ludzi mówi, że głównym jakby czynnikiem stresu są egzaminy ustne i dla mnie też tak było. Egzaminy ustne były bardzo stresujące, bo wiecie, siedzicie twarzą w twarz z osobą i musicie mówić i pokazywać swoją wiedzę, a często jesteśmy zestresowani, nieprzygotowani i whatever. Ja do swojego egzaminu ustnego z polskiego przygotowywałam się chwilkę, bo robiłam to dosyć długo. Ogólnie powiem tak, jeśli znacie lektury, nie macie w ogóle się o co martwić, jakby w ogóle. Ja zdałam egzamin z polskiego na sto procent ustny i to wszystko dzięki temu, że umiem mówić. Umiem, jeśli umiesz mówić normalnie, że rozmawiać tak jak ja teraz mówię, to nie masz problemu. Jeśli umiesz, e, znasz lektury, koniec. Jakby masz sto, masz dziewięćdziesiąt, masz osiemdziesiąt. Jeśli jeszcze nie znacie lektur, czyli teraz sto dni przed, to macie jeszcze czas. sto dni to jest tak naprawdę dużo. To się mówi sto dni, odliczanie sto dni. To jest tak naprawdę trzy miesiące. trzy miesiące to jest dziewięćdziesiąt coś dni, no to trzy, ponad trzy miesiące. To wcale nie jest tak mało i możecie jeszcze nadrobić. Radziłabym powtórzyć, e, te, gdzie jest, jeśli już jesteście w podbramkowej sytuacji, to powtórzcie te, gdzie jest jakby najwięcej pytań. Ale mi się zdaje, że ktoś tam, coś tam jeszcze wpadło, e, do ucha ze słuchania tych lektur. To nie jest tak, że jesteście łysi, nie? A jak powiecie cokolwiek, to już macie szansę zdobyć czterdzieści procent, bo ten egzamin tak naprawdę jest tak ułożony, że idzie uczniowi na rękę. I ci ludzie, którzy będą was egzaminować, to, to są przeszkoleni ludzie, oni wiedzą, jak mają was oceniać, oni nie będą jakby robić żadnych głupich cyrków, bo są wyszkoleni tak, żeby każdy miał robić niby to samo. Wiadomo, zdarzają się dziwne sytuacje, ale nie ma co się stresować, bo oni też chcą dla was dobrze. To zazwyczaj będzie jedna osoba z waszej szkoły, więc oni też chcą dla was dobrze. To nie jest tak, że was obleją, bo was nie lubią. A co do egzaminu ustnego z angielskiego, jeśli tym się stresujecie, to radziłabym gadać do siebie i oglądać angielskie filmy. Języka angielskiego nie trzeba tak naprawdę znać nie wiadomo czego, żadnej gramatyki. Nie trzeba, jak powiecie proste zdania, ale odpowiecie jakoś i będziecie troszkę mówić, to już jesteście w stanie to zdać bez problemu na trzydzieści procent.
Na serio. Wystarczy znać jakieś słowa i potrafić ułożyć zdania. I wiedzieć, co oni od was chcą, nie? Jakby musicie mówić czasem do siebie, nawet jak nie potraficie, jak kali pić i kali jeść. Mówcie do siebie, nie? I nie wiem, oglądajcie filmy jakieś, e, słuchajcie, jak ktoś rozmawia, nie? Mi to bardzo pomogło, ja to robiłam od maleńkiego tak naprawdę i to bardzo pomaga, bo teraz nie mam żadnej jakby bariery językowej, żeby sobie porozmawiać po angielsku. I to jest bardzo fajne i myślę, że tak też jesteście w stanie osiągnąć dobry wynik albo zdać. Okej, teraz myślę, że możemy przejść do rad, które mam podczas matury. Nadejdzie w końcu chwila, kiedy będzie ta matura. Ja z moich doświadczeń Wam powiem, że stresowałam się najgorzej dzień przed i w dzień pierwszego egzaminu, czyli języka polskiego. Powiem Wam tak, dzień przed maturą byłam z moim chłopakiem na spacerze, później pograłam z nim sobie na ogródku w takiego jakby ping-ponga, whatever, i to mnie bardzo rozluźniło. I ja takie coś Wam polecam. Nie uczcie się dzień przed maturą, musicie to zrobić wcześniej, bo wtedy stres tak Wam siądzie na psychę, że to już jutro ja muszę, ja muszę coś zrobić. Mm-mm. Nie, dzień przed maturą nie dotykajcie książek, jak już to na godzinkę, dwie, ale na pewno nie w nocy, to jest najgorsze, co możecie zrobić. Siedzieć na przykład do dwudziestej trzeciej, czwartej, pierwszej. O! Mm-mm. Musicie się położyć spać o dwudziestej. I ja mówię teraz poważnie, ja tak zrobiłam. To jest najlepsze, co możecie sobie zrobić. Sen? Sen? To jest najlepsze, co możecie sobie zrobić dla głowy, dla wiedzy waszej, którą przetrawicie. W czasie snu ta wiedza się jakby układa i pomaga wam to na następny dzień ją wyrzucić. Tak samo przed jakimiś większymi w ogóle wydarzeniami w życiu musicie się wyspać. To nie tylko o maturę chodzi, nie? Sen, sen, sen. Ja się kładłam o dwudziestej przez całą serię egzaminów maturalnych. Radziłabym się nie uczyć, ewentualnie zrobić powtórkę, czyli przeczytać to, co nie jesteście jeszcze pewni w czymś. Na przykład przeczytać sobie godzinkę, dwie, poświęcić maks i tyle, nic więcej. I położyć się wcześniej. To jest taka rada ode mnie. Jak nie możecie zasnąć, to wypić jakąś meliskę, jakąś herbatkę, jakąś muzykę sobie puścić i takie coś bym radziła. Kolejną radą, bardzo też ważną, jest telefon. Podczas egzaminów maturalnych, wiadomo, już nie mówię, że na sali, ale w ogóle podczas jakby w ciągu dnia matury i tak dalej, nie używajcie zbytnio telefonu. To będzie Was stymulować niepotrzebnie. Powinniście mieć czystą głowę, być wypoczęci, wyspani. Tak samo w nocy przed egzaminem wyłączcie. Ja wyłączałam normalnie. Wyłączałam. Pisałam tylko każdemu, że idę spać. Na przykład jeśli pisałam z moim chłopakiem, to idę spać, słuchaj, ty też już leć, bo razem zdawaliśmy maturę, w tej samej klasie byliśmy i się kładliśmy i tyle. Jak się uczycie do matury, to też wyłączajcie telefon albo zamykajcie w szufladzie. Nie możecie go mieć nigdzie na biurku, jak się uczycie, bo to po prostu wasz wzrok z książki zabiera. Więc to taka rada. I co? Musicie wypocząć, Powtórzyć coś tylko tyle, na pewno więcej czasu nie poświęcać na to, wypić meliskę, wychillować się, pójść na spacer z psem, porozmawiać z rodzicami, położyć się spać wcześnie, zrobić wszystko, żebyście byli tacy spokojni. I ważny jest mindset, bo to wszystko siedzi w głowie tak naprawdę. To chyba tyle, widzowie. Wszystko, co Wam poleciłam w tym filmie, czyli ten Pagacz z matmy, te repetytorium z geografii i z innych przedmiotów, będziecie mieli podlinkowane, bo są naprawdę świetne książki. Także życzę Wam powodzenia na maturze. Macie jeszcze sto dni, więc jakby chill. Chill, guys. Matura to tylko moment. Jeśli film Wam się spodobał, to się bardzo cieszę i możecie ze mną zostać na dłużej, bo pewnie w kwietniu, w maju wstawię takie ostateczne przygotowania przed maturą. Ostateczne rady moje. E, życzę Wam wszystkiego dobrego, zdania matury. To jeszcze będę Wam życzyć w kwietniu. I żeby Wam się tam wiodło i się nie stresujcie. W T F. Do zobaczenia w przyszłych filmach. Pa, pa!